13:34. Drogi widzu, przepraszam, że ostatnio bardzo dużo przeklinałem na filmach, dlatego dzisiaj chcę ci się odwdzięczyć i na treningu nie będę wulgaryzował. Będzie kulturalny trening. Zadośćuczynię ci, widzu, będę nie bluźnił dzisiaj będę. To znowu jest moja wina. Dziewczę jest na mnie złe, bo pospać chciałem. Mati, wstawaj. A ja mówię, ale zmęczony. A ja nie. A ja mówię, a ja tak. 8 grudnia.
Ciastka!
Weryfikacja nie przeszła testu. Zdrowa przekąska na dobry dzień. Mam nadzieję, że każde ciasteczko przypomni ci, jak bardzo troszczę się o ciebie. Niech ten dzień będzie tak dobry, jak ty dla mnie każdego dnia. O, trochę się nie wstrzeliła ta sentencja, co?
Troszczę się, bo chcę, żebyś zrobił badania. A ty zaczynasz krzyczeć na mnie.
<laughs> Spać mi się chciało z rana. Akcja pokroju dziwna. Co zjadłem dzisiaj na śniadanie? <laughs> Nic. Zobacz, drogi widzu, przyjechałem do swojego domku. Tu się urodziłem. <laughs> No trochę tego było. To szefowa mi dała, jak wróciłem ze Stanów. Nasz pierwszy wieczór i sobie układaliśmy Lego. A czemu tu jestem, spyta? Bo tu przypomina mi się dzieciństwo, kiedy jeszcze nie umiałem używać brzydkich słów, więc muszę się naładować tą mocą i wtedy pojadę dopiero nagrywać ćwiczenia i trening tobie. Przepraszam, Patryk!
Kurwa, zjeba mieć, kurwa.
Jezu, no. Życie jest do tego stopnia nieprzewidywalne.
Nie, ty jesteś zjebem po prostu.
Może tak być, że jestem jednak zjebem. O nie, miałem nie przeklinać dzisiaj.
Jesteś pizdą.
Dobra, na treningu nie będę przeklinał. Ja cię najmocniej przepraszam. Ciebie w sumie też, ale przepraszam, Patryk, tak szczerze.
No.
Serio, ogólnie takie dzisiaj niespodzianki są.
Elo.
No co ja mogę powiedzieć? Przepraszam.
Oh.
Mogę przeprosić tylko i wyłącznie wszystkich tutaj członków CaliSchool. Ale pytanie, czy wybaczycie?
Tak, no. Ale musisz postanowić poprawę.
Wybaczcie mi. Postanawiam poprawę i przepraszam.
A, peach i mango.
A ja lubię orange. Pyszny jest, skurwysynu.
Od początku świata.
A zobacz, jak do koszulki pasuje. No właśnie. Kurczę! Ale ja powiedziałem, że na treningu nie będę przeklinał. Nie będę wycinał. Na treningu nie będę przeklinał.
Dobra, teraz to pierwszy przeklnie, ten pizda jebana. Albo śmieć. O, ten śmieć. A teraz 3, 4.
Sami słyszeliście zasady. Zasady gry poszły, czas start i zobaczymy, kto pierwszy będzie takim zwierzęciem. Pyszny napój. Moje typy na top dziki. Kurczę, no lemon. Lemon jest naprawdę pycha. Orange jest naprawdę pycha. Grape też jest pycha. Arbuz też jest spoko. No, mi smakuje. Mi smakował. Taki, tak, ale na przykład w lato taki schłodzony arbuzik. Fajny. A Patryk, twoje top dziki? Maki na top dziki.
Spoko.
Ananas spoko?
W sumie zwykły lubię. Standardowy ten, no.
Klasyk. Patryk dołącza <laughs> do grupy wyznawców nieprzeklinania w komentarzach, więc jak...
Dołącza. Tak. Czy w ogóle nie przeklinania, nie w komentarzach. Jak to?
Znaczy do ludzi w komentarzach. Patryk tak bardzo mnie nie lubi. <laughs> Patryk nie jest ze mną, Patryk jest widzem. Dobra, sorry Patryk, to beka jest. Także drogi widzu, niedziela jest. Ja ćwiczę na gumach dzisiaj, więc fajna rozgrzewka. Nagrywam tobie poradnik, żebyś nauczył się stać na rękach. Przynajmniej spróbuję cię nauczyć stać na rękach. A potem lecimy kulturalny trening. Kurwa, Patryk. O kurczę!
Przekląłeś. Sześć.
Zajęło mu to, nie wiem, 2-3 minuty.
No dobra, no to pierwsza runda ja jestem śmieciem. Do trzech, nie? Dobra, dobra. Ale tu chodzi o czas.
Nie.
Półtorej godziny już. Mieliśmy tu być półtorej godziny temu, ale nieprzewidywalne życie spowodowało, że jesteśmy tu półtorej godziny po czasie. Wzięła to pod uwagę, to jest dlatego taka kochana. Czyli tak, druga runda, czas start, tak? No i super. Zobaczycie, że nie przeklnę. Tylko że kurczę, ja tu kamerę będę wyłączał i co?
Damy dla widza prawdziwy, wiesz, raport.
No i dobra, także widzu dostaniesz raport, jak ktoś przeknie. I każdy obiecuje, że się przyznaje do win swoich. W sensie, czy każdy się przyzna do winy, którą popełnił. Przyznasz się, Patryku, do winy, którą popełniłeś?
Jak ja mam się przyznać, co nie słyszysz mnie?
Ale nie, bo ja nie będę na kamerze i widz nie będzie słyszał cię cały czas. Czy przyznasz się przed widzem?
A, nie, no to tak. Tak, w razie gdyby cokolwiek to powiem, słuchajcie moje...
Patryk się przyzna. Patryk się przyzna do winy, jeżeli popełni błąd. Ja też się przyznam do winy, jeżeli taki błąd popełnię. A duch? A duch?
Fajnie, fajnie, że ja w tym nie biorę udziału, mnie tu nie ma i ja mogę.
Czyli duch nie bierze udziału, więc ducha nie bierzemy pod uwagę. Bawisz się z nami, duchu, ale bez zabawy.
Ja się w to bawię.
No i dobra.
Tutaj nie ma.
Czy to jest przekleństwo? To nie jest przekleństwo. No dobra, dobra, dobra. Czy widz mi odpuści? Nie wiadomo. Wydaje mi się, że to jest słowo takie na pograniczu, co nie?
No w telewizji nie wypikują, więc...
Widzisz, drogi widzu, tak będzie. Jak tak mówię, tak będzie. A jak tak się stanie, to się przyznam. Ile czasu minęło? 3 minuty. Duchu, duchu, poczekajcie, tylko przyznajmy się dla widza.
Aha.
Możemy się tylko przyznać dla widza?
3-4 minuty i...
Duch powiedział. Duch, który się z nami nie bawi, po 3 minutach powiedział brzydkie słowo na K. I ja ci to mówię, widzu. Więc jak ktoś znowu popełni błąd, to ci powiem, widzu.
O!
Dobra, drogi widzu, znowu ci się przyznaję do win popełnionych na tej sali. Ile czasu minęło? Nie, on, duch.
A on?
Minęło, widzu drogi, może z 5 minut, a duch znowu powiedział brzydkie słowo na K.
O kurde.
I ci się przyznaję do tego. W sensie ja, nie duch. Ja ci się przyznaję za ducha. I duch ma ten duch 2, ja 1, Patryk 0. Bo Patryk to jest ten przykładny uczeń.
W sumie to prawda akurat.
No właśnie.
W szkole zawsze taki byłem. Znaczy nie zawsze, ale w podstawówce tak.
To już jest za dużo. Patryk to mnie pod takiego wziął, że ja ci się przyznam, widzu. Powiedziałem brzydkie słowo na K. Dlaczego? O, przyznaj się, Patryk.
Ustawiłem światło pod jedno nagranie z kursu, wygląda to plus minus tak. Oczywiście i tak prześwietlone, ale...
A ja co powiedziałem? Oż! No i Patryk, wina Patryka. Oczywiście, że Patryk. Wszystko to jest wina Patryka.
Dobra, słuchajcie.
Ale przyznaję się. Więc 2 dla mnie, 2 duch, 0 Patryk.
Gotowe do lecenia. Czy jesteś nie wiadomo kto to jest.
Patryk, ty powiedziałeś i jeszcze na kamerze to mamy. O, duch, tak?
Nie. Nie mamy, bo mi na ucho powiedział.
Ale w sensie, że mamy na tym, na kamerze akurat moment, w którym wyznanie.
Wyznanie mamy.
Duch się przyznaje do trzeciego razu, czyli duch przegrał i duch K.
O kurde, weź napnij tak widza.
Dobra, do 5.
Nie, nie tak, zrób kartofla.
Kartofla?
O tak.
<laughs> Że przegrał, bo najpierw mówił, że do 3, to teraz duch mówi, że do 5, więc jednak gramy do 5. Duch 3, ja 2, Patryk dalej 0, bo Patryk to jest ten idealny przykład archetypu mężczyzny.
Ja po prostu jak coś mówię, to robię, a nie mówię, że nie będę przeklinał i...
Właśnie.
Tak.
Bądź jak Patryk. Jeżeli coś obiecujesz, to dotrzymuj słowa. Podbij tę moc. Ale mocy dużo.
Bardzo ładna forma.
Z baka do planche przez Maltese.
My muzykanci, konsabelanci.
Widzu, przyznaję ci się, tak jak ci obiecałem. Jest 3-3 z duchem i lecimy do 5. Patryk teraz mi mówi, żebym się nie przyznawał, a ja ci
Po prostu nie nagrywać każdej reakcji.
Ale ty powiedziałeś? Ja powiedziałem.
Powiedzieliście obaj w tej samej chwili.
Patryk mi mówi, żebym się nie przyznawał, ale ja ci, widzu, obiecałem prawdę, więc ja się przyznaję, powiedziałem z duchem w tym <laughs> samym czasie, tylko że ja tymczasem powiedziałem słowo na S. Przyznaję się, przepraszam. I 4-4 z duchem. Mówiłem wam, że jestem marionetką w rękach Patryka. On mi mówi, ręce podnoś, a ja co robię? Ręce podnoszę. Nie, no bo ja mam być tu prawdą.
Dobra.
Ja chcę być prawdą.
No ja zbawić miałem świat. To jest koniec twojego imperatorstwa. Zbawię tą ludzkość. Ty miałeś ocalić ten świat, a nie dołączyć do Sithów, Patryk! A teraz ja.
O, włączyło się.
Dzięki, Patryk.
Dobra, to było super śmieszne.
Bawili się dzieciaczki?
I my sobie kulturalny trening popracował i zapłonął, bo widziałeś te wszystkie zajazdy, co robiłem. To musiałem... <laughs> No tak, gdzie odpoczynek, gdzie odpoczynek. Patryk trenujesz? Patryk trenuje i duch trenuje, więc lecimy sobie po prostu jakiś treninczek. Kulturalny oczywiście. Spróbujmy. Jednak już się nie bawimy w kulturalny trening.
Ty może możemy, ja myślałem, że przestaliśmy.
Właśnie całe wyzwanie miało polegać na kulturalnym treningu. Dobra, zrobiłem... Okej. Okay. Zrobiłem Maltese.
To dawaj sobie...
Czy to będzie najbardziej kulturalny Maltese? No na czarnej? Będę w niebo wzięty, jeżeli siądzie mi Maltese na takich gumach.
To jest rotacja tylko.
O, fajnie, przyjemnie. Duchu salowy. Zobacz, zrobię Maltese na żółtej gumie tylko.
Salonowy. Na tej wysokości kółek?
Nie, no ty duchem jesteś, to ty wiadomo, że ty możesz sobie latać jak chcesz.
No właśnie. Właśnie. Też nagrywa.
Ale na tej gumie, ej, to jest... Chciałbym policzyć te wszystkie ćwiczenia, ile ja wykonałem.
Dzisiaj?
Nie, w przeciągu tego tygodnia.
A.
Intensywność to jest niesamowita. Taki...
Ciężko, ciężko.
Tak, drogi widzu, ja nie będę jak duch, ja nie będę klnął, pomimo tego, że przebywam w towarzystwie klnaczy.
Zapomniałem, już nie będę.
Jednego, ja w ogóle nie do mnie dzwoni. Halo? Halo, o co chodzi?
Wychył plęcz dzwoni.
Halo?
Będę się trzymał z tobą, Patryk, bo ty nie klniesz. No to jest około.
Dobra. Kurde, powiem szczerze.
No, bicepsy, tak jest. I trzymaj nawet coś takiego, na spokojnie. Szerzej te łapy, odkręć. O, i to jest dla ciebie już fajny podpór do trzymania. I barki popraw. O. Dupki nie spiąłeś?
No, czułem już pod koniec.
Tak, ale ogólnie...
Znaczy był moment, że pilnowałem przy wejściu, ale przy zejściu już czułem, że nie. Że nie mam tego.
Ale spoko. Ale ogólnie mega spoko. I to na zmianę z tak zwany tak front, Patrick. I zobaczmy sobie.
Ale normalny front?
Tak, nie, taka, normalny tak front.
Bez... No, <laughs> normalny tak front, bez ruchu na oporęczu.
Tak, front. Tak, Patryk. Czekaj, duchu, weźmiesz ten aparat?
Którą też mają problem widzowie prawdopodobnie, że wchodzą do fronta w ten sposób, nie? I się bujają. No to patrzcie, jak wchodzić, żeby się zatrzymać fajnie, przy okazji nie bujać i złapać od razu te spięcie. Dawaj Patryk, robimy raz.
To od razu stąd wychodzisz, tak?
Węziej trochę łapy. Patrz, tu sobie ustawiasz, tu już tak jakby się blokujesz na najszerszym. Blokujesz się na najszerszym, nie?
No.
Jedna noga do pozycji, już powinieneś czuć spięcie, retrakcję, ściągnięcie łopatek i powoli do niej sobie dołączasz tą nóżkę.
No ale wtedy jest pojebane bujanie się.
Nie właśnie.
Kurde, przekląłem. Pierwszy raz.
Patryk przykładny uczy. Już ostatni człowiek, ludzkość stracona. Będę twoim bohaterem, Patryk, i cię uratuję.
No.
Dawaj. A, bo to też jest, bo to o to chodzi, że to też jest taka kwestia, że dla ciebie takie poręcze mogą być za wysokie.
To jeszcze raz tak wchodzić dziwnie, no ja nigdy tak nie wchodziłem do tego.
Ale dawaj.
Tak też jest spoko, ale jest siłowe wejście, nie?
Też jest spoko. Tak, bardzo siłowo, nie? I już się bardzo męczysz przy tym.
Tu jestem.
O.
Stąd wychodzę?
I wyżej biodra.
Tak, ty masz się, nie, ty masz już być spięty jak do fronta. Fronta trzymasz tutaj. To ma być zablokowane i teraz jedna noga do pozycji i druga... O!
O, już nie było mniej bujnięcia, nie?
No, czyli?
Ale bo dalej miałeś niżej biodra trochę.
No wychodzi na to, że trzeba tą wysokość dobrze też dopasować. Tak czy siak.
No to to jest akurat spoko.
Sprawdźmy, chodź duchu, sprawdźmy. Tylko żyta, duchu. Uuu.
Spoko.
Czułem, że praktycznie sam to prawie jakbym trzymał, nie? Bo to...
Łopaty potem ci puściły.
Tak, ale... Ja też jadłem, tylko zjadłem, o, ciasto marchewkowe. O, Patryk ładny wychyl. Czy ja zrobić mam bez guma?
Zrób bez.
Mamy magnezję? Gdzie jest?
Żółty parapet z tyłu.
Tyłu. Dobra, duchu.
No. Chłopie.
Ładnie bardzo, nie spodziewałem się.
Chłopie.
Człowiek nie przeklina, to od razu co? Maltisy.
Tak jak Baz Astral.
Nie, nie było, nie było. Dwie takie próby to niesamowity bodziec. Niesamowity bodziec to był. Dobitka jeszcze 5 na gumie. Mocno znowu wezmę gumę, żeby teraz dłuższy hold był. Mocniej chcę popracować nad tą. Patryk banan. Patryk chce wracać, a ja chcę trening. I co mam zrobić? Zmusić Patryka? No nie. Fajne. Idę na rękę dla Patryk. Kończymy trening, ale tu dokończymy w dom trening. Więc jako, że znowu chcesz się ulotnić szybciej z tego treningu, Patryk, ale to jest zrozumiałe.
Nie szybko.
No niedziela jest, wiadomo. Drabinka. Ho. Drabinka, podciąganie. <laughs> Nie tak.
Okej, myślałem, że tam.
No ja też, że tak ten w sumie, no głupi ja. Drabinka, podciąganie, drabinka, dipy. Dawaj, wchodzisz. Dawaj ten, chwyt sobie wzmocnisz. I tak, jedno podciągnięcie, wisisz sekundę. Dwa podciągnięcia, wisisz 2 sekundy. I analogicznie tak do załamania.
No i tak do załamania.
Dawaj, zobaczmy pierwszą serię. Najpierw wisisz sekundę, ustabilizuj się ładnie. Raz. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy.
Pali, co? Raz, dwa, trzy, cztery. Wyżej. Czwarty. Super. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i tu już będziesz w załamaniu, ale dawaj, lecisz, zobaczmy. Czy dasz radę 5? Sprawdźmy to. Jak dasz radę 5, to wiedz, że jesteś potężny. Bardzo możliwe. Ta. Dobra, fajnie. Dawaj od razu, od razu, od razu. Dipy. Nie, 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 właśnie. Chodź, chodź, chodź. Chodź, Patryk.
Polecam stop.
Wejdź sobie na boksa. Tak jest, tak jest. Dawaj, let's go. Tutaj, no. Tak, tak samo, ta sama zasada, nie? Raz. Raz. <laughs> Tu dwie. Raz, <laughs> nie. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, wypchnij barki. Trzy, cztery, pięć. No tutaj to już piątkę dobijesz, ty jesteś pusher. Ostatni, wypchnij barki. Wypchnij barki mocno i trzymaj się, trzymaj się, po prostu się trzymaj, wyprostuj. Dobrze, dobrze. I takie jeszcze taka jedna super seria. Ja w tym czasie kończę samoloty i spadamy do domu. I w domu się widzimy, kończymy trening sobie. Good, good, good. Szefowa napisała, że szamkę będzie robiła. O. Po czym poznać, że szefowa jest obrażona? Nie wita mnie w drzwiach, tylko wita mnie obok drzwi. A ja ci żurek przywiozłem i ciasto marchewkowe.
No, dziękuję.
Ty nie udawaj, ja widzę, że ty zła jesteś na mnie.
O.
Wsio, idź sobie.
Dlatego jak jestem zła, to robię ci jedzenie.
To poka. Co to? Co szefowa? Co ty gadasz? O człowieku. Co ty gadasz?
No i co, zła jestem?
Co ty gadasz? Co to jest?
Zła jestem?
Co to kurwa? Jak to jest najlepszy posiłek?
Taka zła jestem?
Jo.
Jeszcze ci poszło i Pepsi kupiłam.
Kurwa. Co ty gadasz? Nie no ty anioł jednak. Z nieba spadł.
Gadasz pewnie na mnie, tam źle robię kamerę.
Jezu, jeszcze na biało ty ubrany jesteś. Anioł w moim domu. O nie.
Co sobie sam zdawkujesz?
Nie no, ja mnie pojebie zaraz.
Wiesz co?
Anioł w domu jeszcze tak coś. Pomocy! Samolot dziś zrobiłem na kołach. Patrzę i nie dowierzam, szczerze. A twoja porcja rosołowa?
Ja już, człowieku, dzisiaj tyle zjadłam. Dzisiaj sama spędziłam dzień. Zrobiłam sobie maseczkę.
Ale mówisz, że ty lubisz ze sobą spędzać czas.
No lubię. Obejrzałam Atomówki, obejrzałam 25 odcinków Atomówki.
I widzisz, człowieczku, jeżeli właśnie fundament, tak jak w kalistenice ja ci robię kurs o fundamentach, tak fundamentem w życiu jest to, żebyś ty lubiał czas ze sobą spędzać.
To jest podstawa, żeby lubić spędzać czas. Lubił.
Lubiał.
Tylko zaczniesz mnie słuchać, jak cię poprawiam i jak mówię ci, żebyś nie przeklinał.
Ale i tak, zrobimy trening szefowo?
Zrobimy.
Jej!
Ja mówiłam, żeby nie przeklinał tyle, a najlepsze jest to, że przy tym odcinku ci mówiłam, no to poprawki to jest dużo przekleństw. A, czyli nieważne.
O Jezu! Bo czasem, wiesz, tak jest.
Czyli nieważne.
O, bo nikt z was nigdy nie przeklinał.
I mówię, Mati
I o, ja będę wycinał przekleństwa, kurde. Ja miałem taki dzień, to se poprzeklinałem i kurczę, i nie zawsze tak mam przecież. Taki dzień był, a że taki dzień się trafił, to taki jest. A ja toleruję Fryderyk w naszym domu. Zabierzmy się za jedzenie, tak? Tak.